Widzowie, tutaj jest odcinek z PCD. Możemy dzisiaj nagrać. Mogę wam dzisiaj na przykład pomóc, jak zarabiać w PCD. Ogólnie to jest bardzo popularna gra w tym roku. No to jak jeszcze jesteście początkujący, to ten. Czekajcie, bo nie mogę się skierować. Bierzecie posiadane pojazdy tutaj. I macie takiego malucha. Ja mam jeszcze takie dwa samochody inne. Ale tutaj jest taki maluch. Zrespię tego malucha, żeby wam wszystko pokazać. I macie takiego malucha. I jak macie to włączone, to jest ogólnie bardzo dobrze. Bo tutaj jest połączenie z dostawcą. Musicie sobie to włączyć i ja wam pokażę. Zaraz będziecie mieli. Tylko poczekajmy, aż nasz... O, mamy klienta. I to jest ogólnie, musimy... I gdy to przyjmiecie, to może to będzie taka zielona strzałka, która was prowadzi, gdzie macie odebrać najpierw zamówienie, odebrać, a potem dopiero jechać do tego, co was dzwonił do was, żebyście przywieźli mu. No i za to dostajecie też pieniądze. Ale to nie tylko to jest jeden sposób. Jest bardzo dużo na to sposobów. Na przykład drugi sposób to jest Christian Job. No to tutaj chodzi o to, że czekajcie, ja sobie do Darłowa się tepnę, bo w Darłowie mi to tam fajnie. No to jesteśmy teraz w Darłowie. Na przykład w Darłowie, gdy macie... Kurde, muszę sobie to wyłączyć, bo to mi przeszkadza. No i ogólnie macie takie coś. Pyk. Jak macie taką terenówkę albo taki jakiś samochód wam, co może paczki wozić, o takie, to tutaj takie macie dwa samochody. Na przykład tam na sprzedaż są bardzo dużo takich vanów, ale musicie najpierw na nie uzbierać tamtą pracą. Więc ja na początku zbieram na taką terenówkę, a potem na takiego Volkswagena. I ten Volkswagen, no trzy paczki umie wieźć, tak samo jak i tamta terenówka. Jedziemy dalej sobie. No to jedziemy, widzowie.
I tutaj ogólnie możecie sobie autodudek, tutaj jest autodudek, możecie sobie zmodyfikować czy coś tam. Jedziecie ogólnie tam daleko. Tutaj jest prawo jazdy, jakbyście chcieli sobie zrobić. Jedziecie sobie dalej, jedziecie, tutaj jest kościół i tutaj jedziecie akurat, to jest bardzo ważne. I tutaj jest w Darłowie jedna z stacji paczek. I skręcacie sobie tu i macie. Tutaj niestety widzowie wam, ale pokażę tylko dwa sposoby, bo na razie jeszcze nie jestem aż tak mocny, żeby iść na przykład na to, albo na to, albo na to, albo na to. Więc wystarczy, że jeszcze trochę będę grał w tą grę i będę mocniejszy, to wam już wszystko pokażę. I kładziecie sobie na przykład jedną paczkę. Ile możecie, to tyle kładziecie sobie, jak chcecie. Bierzemy tutaj od Henio. Jak chcecie, to możecie sobie zrobić jeszcze o tak. I pamiętajcie, zamykajcie zawsze drzwi, inaczej wam paczki mogą wypaść. Chyba że chcecie, żeby wypadły, no to nie zamykajcie drzwi. Tutaj możecie się sobie tak zapisać. I tutaj na przykład jedziecie tam. Jedziecie sobie tam daleko. I tam, gdzie was strzałka poprowadzi, tam musicie jechać. I tak, czasami też mam z tym problemy, na przykład o typu ślepe zaułki, czy coś takiego. Nie umiem wypowiedzieć. No i widzowie, bardzo się ten odcinek mi podobał. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę i suba, a jak nie, to nie zmuszam. To będzie już na wszystko. Dziękuję, do widzenia. Pa!
PlayStation.